Halo, jesteś?
Jestem.
Siemano!
Siemano.
Siemano! Jak tam ci się gra w Minecrafcie pierwszy dzień, co? Drugie w sumie.
No dobrze.
No dobrze, a jesteś może na Bedwarsach?
Jestem, chyba cię widziałem.
O kurde, czekaj, Filip 5 Gaming, ty jesteś gwiazdą normalnie na moim...
Tu, tu, tu.
Kurde, to ty?
Tak.
To o?
Mój nick.
Nie, nie.
Mój nick.
No właśnie nie widzę twojego niku, coś się zbugowało. Stary, bo chciałeś zagrać w Bedwarsy, tak?
No tak.
Dobrze, stary, ja mam dla ciebie niespodziankę. Ty mówiłeś, że uwielbiasz koło fortuny.
No tak.
Czy chciałbyś zagrać z kołem fortuny?
O tak!
Robi wrażenie!
Ja gram już.
A ty grasz już, dobra, więc losuję ci koło fortuny!
Ło!
Wow.
To dostałem.
Scaffold!
Co?
Scaffold, stary. Wiesz, co to znaczy scaffold?
Nie.
Nie wiesz. A czy wiesz, co to są cheaty, stary? Czy nie wiesz?
Znam ci tu.
A jakie znasz cheaty?
Znam. Latania.
Latanie! O kurde, ale ja ci pokażę inny cheat. Uważaj, chodź, uważaj, bo idzie biały, idzie... A, idzie do ciebie żółty znaczy. Patrz, jaki to jest... Przecież on to jest jakiś... Stary, no buduj mu... Nie, nie, no stary, dlaczego ty tak grasz?
No ja nie wiem, ja chcę tylko coś kupić.
<laughs> Ty umiesz grać... Stary, wygrałeś scaffolda, chodź tu, chodź, chodź. No, grałeś, chciałeś ruletkę, stary, masz. Czekaj, muszę go zepchnąć, żeby do ciebie nie szli. Nie ma! Niebieski jest pod ochroną. Gatunek wyginięcia.
Co? Co ty powiedziałeś?
Że gatunek wyginięcia, bo chłopie, ty nie ogarniasz gry, ty masz nawet nieobudowane łóżko.
Ej, no właśnie, to ja i...
<laughs> Nie wierzę, ty dopiero teraz się skrujesz. Dobra, powiedz mi, gdzie chciałbyś pójść, pokażę ci, to jest scaffold. Go! Chcesz iść po diamenty?
Tak!
Tutaj o, chodź w takim razie. Tutaj o, patrz, buduję most, to jest scaffold, że sam most ci się buduje, to są takie cheaty, wiesz? Oj, czekaj, ja ci go buduję jakby. Trrr, jak się cieszysz?
Jo!
<laughs> Cieszysz się?
Tak, diamenty!
I co można robić z diamentami, stary, wiesz? Może na Bedwarsach co się robi z diamentami?
Kupić coś.
No właśnie, ale co? Ile masz diamentów?
3.
3 diamenty. Jak to 3 diamenty?
4.
Ile masz? A! Typek, chcieliście łóżko!
O nie, o nie, nie, nie.
Stary! A! Chłopie! Ja ci mam pilnować łóżka? Jakiś śmiech.
Czekaj.
Dobra, idź, stary, po tego. Idź po ulepszenie i... A ci, stary, obuduję te łóżko. Poczekaj, trochę chociaż tak, o. No. Idź sobie kup jakieś ulepszenie, bo za diamenty można kupować ulepszenia, dobra.
Dobra.
Lecimy, dur!
Stary, bo...
Znowu nie. Coś jest pobugowane. Jeszcze raz. <laughs> Nie, stary, to jest jakieś powalone. To są jakieś słabe rzeczy, naprawdę. Wiesz co, stary? Ja ci powiem tak. Wygrałeś teraz 64 marchewki. Cieszysz się?
Tak!
Proszę, stary, marchewki! Najlepsza rzecz na Bedwarsach, stary, naprawdę.
Będę żreć.
Będziesz żreć, a na Bedwarsach nie głodniejesz, bo tu jest ustawiony głód, że cały czas jesteś na fulla.
A. Mały wariat.
Co ty robisz?
Bo chciałem, poszłem do zielonego i on mnie zabił.
Zrobiłem ci nowe koło fortuny.
Ej!
Jej, są lepsze trochę rzeczy, stary, więc mam nadzieję, że dobrą rzecz ci wylosujemy. Uwaga, i 1000 jumpa ci wylosowało. Czekaj, czekaj, 1000 jumpa, jakby to zrobić, stary, żeby 1000 jumpa. Wiesz co, skok. Ty masz trochę inna... Wiesz co, a weź teraz. Czy trochę masz lepszy skok? Może nie tak bardzo. Nie jest jakiś wyśmienity, bo ja mogę używać cheaty, ty nie możesz, więc... <laughs> Trochę może być, co?
No może, może.
Może, może. Powinieneś mieć takiego jump jumpa, ale tutaj nie działa na tej giereczce. Jaki ty masz mieczyk w ogóle? Czemu ty masz drewniany mieczyk? Nie mogę sobie kupić czegoś.
Ła, ła, ła!
Chłopie, jak on cię sklepał trzema hitami. Dawaj, bo idzie do ciebie typek.
Gdzie, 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 gdzie?
No idzie do ciebie żółty. No jak ty się patrzysz, ty się patrzysz w górę.
O ty mały!
On cię rozklepał, no nie. Dobra, musisz się cofnąć, stary, musisz się cofnąć. O, wara stąd. Wara od tutaj Filip Gaming. Filip Gaming is the best, naprawdę. Filip Gaming is the best. Filip Gaming, czy chcesz go zniszczyć? Masz jakieś życzenie?
Tak.
Uwiężę ci go dla ciebie, czekaj. On bije mnie, pa.
Ile ja zginąłem?
Plecy, plecy, plecy!
Ja tu... O kur...
Nie!
Chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Dawaj go, dawaj go! Ja.
Ja też zginąłem i on.
Nie, on nie zginął, on żyje, ja go zabiję, dobra. Dam ci fory, stary. Ale idzie kolejny, dobra, wiesz, stary, bo ja nie mogę ci tak pomagać, czekaj. Bo ty musisz ogarnąć się, ty musisz się ogarnąć. Dobra, jeszcze i niszczenie łóżka przeciwnika.
Spadł, prawie spadł.
Okej, stary, masz bardzo dobrą rzecz, a mianowicie możesz zniszczyć łóżko każdego koloru, które sobie zażyczysz. Które mam zniszczyć łóżko?
Kto jest na serwerze?
Patrz, patrz tam na wprost nas. No, chłopie, oni cię najbardziej atakują na razie, mi się wydaje, że ich.
To, a jesteś koło mnie?
Tak, ja jestem koło ciebie, tylko ty mnie nie widzisz.
To tam, czekaj. To ja ci zaraz
Ty byś nie spadł. Dobra, no pokaż mi, master szefie, który kolor mam zniszczyć. No o.
Chyba tam widzę czerwony.
O. No ale po co czerwony jak zielony jeszcze ma ten? Aaaa! Bije cię! Chłopie, no! No! Nie! <laughs> Spadłeś. Dobra, ja go też uderzę. Stary, kurde. Tak nie może być. Co to się stało?
Nie wiem.
Dobra, masz zabicie łóżka, czyli przed chwilą niewykorzystana rzecz. I jeszcze raz niszczenie łóżka. Czyli możesz zniszczyć dwa łóżka.
Wow.
Dobra, powiedz mi, którego chcesz zniszczyć łóżko. Zielone mam zniszczyć, czy nie?
Tak, tak, tak.
Okazało się, że zniszczone, czy nie?
Tak.
Jaki kolor?
Zielone, zielone,
<laughs>
zielone.
A, znasz tą piosenkę, co?
Tak, tak.
Dobra piosenka dobrego człowieka. Dobry człowiek robi wrażenie.
Musisz poczekać, bo SMS mi przyszedł.
Kurde, stary. Naprawdę, ja muszę ciebie bronić! Nie! Ale obroniłem cię, patrz! Obroniłem cię! Co ty żeś odwalił?
No biłem ich i spadłem.
Ty ich nie zabiłeś!
A no? Tylko ja spadłem.
Ja. Ty spadłeś! A pierdziele, dobra, ostatni raz robię ci losowanie, bo już po prostu nie mogę. Wygrałeś... Wow, bardzo dobrą rzecz wygrałeś, stary. Niewidzialność, proszę bardzo, niewidzialność. Życzę ci niewidzialność, tylko... <laughs> Jak ci prykło to. Ej, jesteś niewidzialny w sumie, tylko trochę widoczne są twoje te rzeczy. Ach, no trochę ta niewidzialność taka se. Nie no, chłopie, jak ty możesz tak spadać, no? Dlaczego? No nie umiesz skakać.
To nie, to ty chciałaś mnie obudować.
Ja nie chciałem cię obudować, wcale nie. Przecież chciałem ci normalnie patrzeć, żebyś sobie przeszedł. Ty po prostu nie umiesz skakać, stary. Chłopie, ty zielonych to bijesz już 100 lat.
Ej, właśnie.
No właśnie, zielonych bijesz już 100 lat.
Bo ja klikam C, i no to ja chodzę.
Dobra, wiesz co, stary? Wiesz co? Chodź, chodź szybciej, no nie wiem, dam ci, no może szybkość.
No to.
No bo zniszczyć ci łóżko trzeba, stary, a ty nie niszczysz, no. Jak teraz spadniesz, to kończę giereczkę, stary, to jest... Dobra, niszcz łóżko, szybko, niszcz łóżko! Niszcz łóżko, nie, nie, no niszcz łóżko! Na górze! No, pomogę ci, niszcz! Ja...
Ziomek, ziomek, było, było.
Co?
Prawie było. Prawie mu zniszczyłem.
Dlaczego? Dlaczego to jest takie trudne? Dlaczego to jest takie trudne? Wytłumacz mi.
Właśnie, nie wiem.
Dobra, chodź, mam lepszy pomysł, chodź. Chodź tędy, chodź tędy, czekaj, stój. O, chodź tędy, o, dawaj most ci robię, dawaj most ci robię. Dawaj, robię ci most i trzeba do nich szybko przebiec. Chodź, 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 chodź. Let's go, let's go, let's go. Dawaj, trzeba im rozpitolić łóżko. Dawaj, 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 ja, czekaj, dawaj go. Czekaj.
Super! Kurde, super!
<laughs> Stary, no, co ty?
Ile tak będę spadał? 1000 milionów czy co?
Co 1000 milionów? Dobra, szybko, pobiegnij tędy jeszcze raz. Ja ci zrobiłem ci autostradę, stary, i jeszcze poza tym możesz niszczyć im łóżko szybciutko. Dobra. <laughs> Co to za odgłos? Wiesz, co ci powiem? Lepszego nie ma już. Już nie będziesz mieć lepszego sposobu, żeby zniszczyć im łóżko. Zabudowałem im wyjście i rozłożyłem ci.
Nie ma nikogo! Nie ma nikogo!
No wiem. I ktoś ci niszczy łóżko w tym momencie. No dobra, tam widzę ten. A, wiesz co, stary? To już jest twój koniec chyba. Chyba sobie trochę tak kiepsko poradziłeś z tym wszystkim. Jak się czujesz?
No dobrze.
Jak dobrze. Ogólnie to lubisz grać w Bedwarsy, czy nie?
Tak.
A, no typek ci niszczy łóżko, tłumaczę ci już drugi raz, chłopie.
Ja!
No zniszczy...
No co za głupi gościu.
Co za głupi gościu, dawaj ich rozklep, dawaj ich rozklep, bo widzę, że jakbym ciebie widział z daleka, <laughs> chłopie, ja bym się bał. <coughs> Muszę się nauczyć grać w Bedwarsy, bo ty nawet nie kupujesz... Dobra, nie, muszę cię nauczyć. No czemu ty niszczysz swoje... Już nie masz i tak łóżka, chłopie. Tam ci uciekli już nawet, patrz, jak orają. Dobra.
A no.
Albo mogę w sumie, wiesz co zrobić? Łóżko. A postawię ci łóżko. <laughs> Masz łóżko znowu. Nie, no nie, tak to chyba nie działa. Bo widzę, że chyba nie dogramy tego. Jak ty nawet, ty nie umiesz sprintować nawet, stary.
No chyba. A na koniec zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem dla Pawku.
Dobrze, ej, dziękuję ci bardzo. Wiesz co za to, co dostaniesz? Masz. Szmaragd, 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 czekaj, patrz. Teraz idź sobie kup coś dobrego.
Gdzie ty jesteś? O!
O, a umiesz w ogóle biec? Ej, patrz, typek, masz plecy! Nie! Co ty zrobiłeś?
No klaszczałem na to.
Dla kogo zaklaszczyłeś?
No, że ja umarłem.
Jak oceniasz swoją grę od 0 do 10?
10 na 10.